Gówno.
Czego się, czego cię nie zabijam?
Bo nie, bo jestem lordem sitów.
No, a, roz, rozpięści.
Nie, naj, najlepsze jak walisz przewrotkę. Chuj mnie czy nie trafi, nie i chuj.
No. Ui. Ui.
Ja bym chciał, kurwa, widzieć to w filmie, jak kurwa Han Solo pizga w przewrotkę i go Vader nie może jeden. Mhm, na pewno.
<laughs> Tak. <laughs> No.
Po chuju. U, co, co, coś tam idą. Cofnij dupę. Ty, cofnij, cofnij, cofnij. Ty jakby, jakbym ich dusił, nie? To wal... Kurwa, co to? A czemu dwójka, kurwa, nie zadziała? Co to ma być do chuja? Spierdalaj, szmato jebana, kurwa. Uważaj. No.
A to jest zdechnę.
Widzę. No ja pierdolę, ja jej kurwa trafić nie mogę, co to ma być? No kurwa, suko pierdolona, kurwa, co to ma być? Tego też kurwa chwytam duszenie, chuj nie zadziała, po co kurwa? Po chuj kurwa, nie? Po co kurwa?
Żebym w sekundę całe H P po prostu mi wyrąbali.
Kurwa, dobra, nawet jego wezmę i chuj.
Magia!
Ja pierdolę, kurwa, to jest pina jebana. Kurwa się tak wjebał na paja, kurwa nie doję tym lukiem.
Na pałę to gra czyszczak. No, no nie, no teraz, teraz jak nie mam strzelca, to teraz wyjdzie chodzący.
No odpalasz dwójeczkę i jolo, kurwa. Ba, na S T znowu. Jedno porażenie, ty dwójeczkę, ja dwójeczkę i chuj.
Aha, w tym samym momencie to zrobiliśmy.
Mm.
Ja już na, jak na ciebie patrzę, jak biegniesz przede mną, to robisz takie <laughs> same ruchy, jak ja bym zrobił. Wiesz, idziesz?
I co, te, te takie? <laughs>
Nie, jak, się, jak jest początek, to ty wyłączasz miecz, podskakujesz, walisz mieczem i wyłączasz miecz.
No, bo, bo lubię tak.
<laughs> Tak, tak, tak. Tak samo robię zawsze. To się odpali.
U, odpali się, kurwa.
Lak magiczny.
Ten z tym blokiem, kurwa, nie. Zabij się. Oczywiście mi się już, kurwa, zdolność zdążyła wyjebać, nie? Kurwa, jego to nie ruszyło, nie? Oczywiście. Uważaj. Mam go w chuju zresztą, daję, daję tego zjeba. Aha. Ile mam H P, kurwa? No gin, kurwa, futrzaku jebany. Ja pierdolę. Nie, normalnie, kurwa, kpina, chuj. Dziękuję. Kurwa, nie, po prostu żal.
Ale ten łuk... Dawaj, ej, dawaj, bierz fazmę, bierz fazmę.
No.
Tak na spróbę raz, ja wezmę Aiden. <laughs>
To raczej to nie wypali.
No wiem, ale tak na spróbę chciałem.
Czemu ja mam rozfazmę, kurwa? <laughs> Ja się nie zgadzam.
No to... No to... Oj, dobra, chuj.
Nie no, może być tam raz. Raz kiedyś. Też nie powinni się wjebać przez droida, kurwa, na pałę. Bo nie i chuj. Ale widzę, na, na kina ich nie stać. <laughs>
Dawaj, kurna.
Fallback.
Ja zostanę na końcu sam. <laughs> Nie no, to zostanę.
Zapraszam. Kurwa, szkoda, że to są jeszcze te wyjścia z tyłu. Tak to jaka kampa była fajna, nie?
No. Ty, właśnie tam, gdzie żaba wczoraj weszła.
Ty, dziewięćset sześćdziesiąt H P. <laughs> To oni idą tyłem.
A ty idą tamtędy.
No chuj, można się cofnąć.
To idzie na dół.
Pa, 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 pa. <laughs> Ty, działa, dobre.
Fajne, mówię, że działa.
Teraz się zesra, kurwa, nie gdzie się wychylał. Upuszę se jebni, kurwa, zabij się. Czekaj, mam pomysł. Ty, kurwa, ta pałka druga, drugie uderzenie mu blok przebiło.
Nie, to było coś pięknego.
<laughs> Nie no dobra, <laughs> kurwa.
<laughs> W sekundę zdaję, same headshoty i elo. Jeszcze miałem w ogóle bronię przegrzaną, to całą serią po prostu dostał w łeb.
Mm. Tylko że na otwartej mapie to nie zadziała, nie? Bo się muszą zjebać tego droida.
Ale debil, gości wrąb tego droida.